Może ja se zerknę, ile potrzebuję na wiki. Forest Fur Boots. A, 3 rabbit fur i dwie liny. Dobra, to to mam. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. No i mamy buty! Kurde. Czy ja je założyłem? Mam buty królika, o kurwa, <laughs> ale fajnie. Teraz będę potrzebował zrobienia sobie tego pancerza, żeby pójść w te góry zimowe. Też nie byłem po tamtej stronie. W sumie tak zrobię i w sumie pójdę w tamtym kierunku. Siema, królik. Dobra, ciebie oszczędzę. Namioty? O. Zrób torbę i posadź jagody. No i mnie chyba zauważyli, bo biegłem. Kurwa mać. Dobra, jeden. Było ich tu kilku. Czterech było bodajże. Spierdolili, dobra, jest czysto. Okej, dobrze przynajmniej, że potrafię strzelać z tego łuku. O! Jaka ładna temycza. O, ho, dobra. Potrzebuję jedną skórę królika, jedną skórę borsuka, 4 dzika, 6 jelenia, 2 klofy i linę. I dwie liny. Okej. Kurwa. Królików już nie potrzebuję. Potrzebuję saren, potrzebuję dzików i potrzebuję szopów. Co to? Ale ciemnica się zrobiło. Co to? A, to są czerwone krzaki. Ale dziko. Że się tak mienią. Jest ich kilku. Idziemy w przeciwnym kierunku. Najczęściej mutanty krążą wokół mojego domu. Dobra, chyba wystarczająco się oddaliłem. Czego nie trafiłem? O, trafiłem go! Sorry, mordo. Dobra, jedna ta, 4 dzika jeszcze i 6 saren, dobra. Jest źle. Jest kurwa bardzo źle. Mam Ewo. Łe! Zostaw mnie. Kurwa, nie spodziewałem się, że to będzie aligator. To jest dzik.
Kurwa, spierdala mi. No, możesz się uspokoić? O, idealnie! Jak trafiłem! O kurna! Siema, dawaj mi swoją skórę, mordo. Dobra, potrzebuję znaleźć dziki. Wiemy cej dzików. Dwa. O ja pierdolę, dwa mutanty tam są. Ja potrzebuję mocno stealtha. Oj, jak ja mocno stealtha potrzebuję. Przechodzę obok. Po cichutku. Pomalutku. Aż do celu. O, to mogę zjeść. You're cold and wet. No kurwa. Faktycznie potrzebuję tego, żeby się ocieplić. Kurwa. Skąd one się biorą? Ła. Ja pierdolę. Dobra, to lecę dalej, ogrzeję się. Wezmę swoją strzałę z powrotem. Mam dużo mięsa, które mi zgnije po drodze, ale no cóż. Szukam dzików. I szukam jeleni. Potrzebuję ich. Pierdalać mi z tym totemem. Chcę mieć chociażby 60 albo 70 stealtha, żebym był bardzo mało wykrywalny. Bo to mi da dużą przewagę na przykład przy takich mutantach, żeby się koło nich przekraść. Właśnie o kurwa jebanym wilku mowa. No jebani. Spierdalaj, nie zbijesz mi pancerza, kutasie. Dobra, jeden. Kurwa, muszę się z nim rozprawić normalnie, I see. Nie jedz swojego kolegi, debilu. Jak walczysz, to walcz. Joink. Dawajcie mi liście. O! Mam ją. Dawaj mnie to. Kolejna wioska. Jak ze Sanity? Spadło mi przy zabijaniu tych dwóch typów. Kurwa mać. Nie mogę tak unikać normalnie konfrontacji, jeżeli mnie zaatakują. Mogę uciekać, ale gówno mi to da. Piłeczka. Tam się coś świeci. O, dzikeł! Pff, kurwa. Serio? No, jebany będzie mnie atakował teraz, nie? Mały skurwysynie, chodź tu. Chodź tu! Kurna! Będziesz mnie bił? He? Dawaj mi swoją skórę. Sarenka. Nice. Dużo się tu rzeczy respi, których potrzebuję w sumie. Mam dwie skóry, dwie skóry dzika. To jeszcze tylko cztery sarny i dwa dziki. Og. S.
Dobra, mam dzika. Został mi tylko zostało mi tylko trzy sarny. Kolejny dzik, dobra, ciebie już może zostawię. Ale dziwne góry. The hell? Co jest, kurwa? Nie wygląda to naturalnie. Kurwa, jest za zimno, nadal nie mogę tutaj przebywać. Gdzie są te zasrane sarny? O, no kurwa, jaja se robicie. Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. <laughs> Ślepy. Nie widzi mnie. Spierdalam stąd. Szukam saren. Mutanta słyszę. Blisko. W tym kierunku. Ty, jest gdzieś tam. Saren nie mogę znaleźć, no. Jest bardzo blisko. O Jezu, to jest ośmioręki jebaniec. Nie zbliżam się do kutasa. Nie mam takiego zamiaru. Jest za mną. Szybkie skradańsko. Szybkie spierdalańsko. Szybkie czmechańsko. Dziewoja mnie ujrzała, zajebiście. Spadaj. Ile was jest? Idźcie se. Ja pokojowo przybyć. Ja nikogo nie bić. Nie iść za mną, bo ja bić. Ja saren szukać. One będą tak za mną podążać. Nie podoba mi się to. No przestańcie za mną podążać. Se upatrzyły mnie, no kurwa. Idź se. Krz. Dwie panie se mnie upatrzyły, no fajnie. Jak się odwrócę, to mnie zaatakują. Ja saren, kurwa, przyszedłem szukać, a nie adoracji. Krzy. Ciężko na tej wyspie, ciężko. Mam nadzieję, że za mną nie podążają cały czas. Mi spłoszą zwierzęta. Dobra, tutaj gdzieś powinienem znaleźć sarny. Na 100 jebanych procent. Jak nie będzie tu saren, będę bardzo zły.
O ty śmieciu, gdzie? Nie uciekniesz mi, chodź tu, kurwo! Nie uciekniesz mi! Dawaj mnie swoją skórę, sukinkocie jeden. I kurna, straciłem przez to ulepszoną włócznię. Kurna, kolejna! Mam ją! Jeszcze jedna. Minusem jest to, że jak ja zostawiam te sarny tak zajebane, no to przyciągną kanibali niektórych. Nie jest to pog. Czyli one się respią w tym miejscu. Dobra, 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 dobra. Pokażcie swój ryj. Potrzebuję jeszcze jednej. O, namiot. Ciekawe. Zniszczone dwa namioty. Garnek kolejny. Nie, nie mogę więcej garnków nosić. Ale mogę sobie itnąć, joinknąć. Zoinks. A mnie to irytuje, że nagle się znowu nie... O! O! Kurwa, dobra, w tył wzrot. W tył wzrot, w tył wzrot. Iść. Brak żadnych śladów po mnie nie zostawiam. Rozglądam się. Przypadkiem jednej nie przegapię. Przypadkiem. Znowu robię okrążenie. Tutaj na dole je znalazłem. O nie, znowu te dwie panie chyba. Te... Witam. Miło was znowu widzieć. Fajnie, że się wspinacie na drzewo. Ja to tylko w poszukiwaniu zwierząt. Spierdalam dalej. Znowu te zesrane panie, no kuźwa. Mam nadzieję, że za mną nie podążają? Nie, nie podążają, okej. Najgorsze jest to, że kanibale faktycznie płoszą mi zwierzynę. W którymś z tych namiotów mogłem się drzemnąć. Jep. Wyjmijmy się. Niech, kurde, minie noc. O byku. O ty cholero! Jest ich nagle dużo! No w końcu, kurwa! Ja pierdolę! Trzeba było się jebany... Ja... Fajnie. No i zajebiście, no i mam wszystko, no i teraz mogę spierdalać do domu, no kurwa. W końcu.
O, witam panie. Miło mi, że znowu się spotykamy. Mam nadzieję, że mnie nie będziecie atakować. Ja pokojowo przechodzę obok. Ja nic wam nie chcę zrobić. Wy chyba też mi nic nie chcecie zrobić. Proszę mnie nie śledzić. Wróć do swojej grupy. Dziękuję. Nie śledzą mnie, prawda? Nie śledzą mnie, good. Po co jest mi ten armor, żeby łazić na spokojnie po śnieżnym biomie? Nie obawiać się, że zamarznę. Siorb. Potrzebuję wybudować sobie drugiego tego. Na ogródek. Albo po prostu platformę obok na ogródek. Dobra. Będzie kolejny pomost robiony. Ile potrzebuję? 9. Ej, no to pog. Zrobimy to. I kończymy. Dobra. Kurde. Czy jeszcze mogę jedną kłodę nałożyć? Nie, nie mogę. Ech. Jeżeli to ustawię... Tak? Tak. 4 kłody. Dobra, jeszcze jedna kłoda. Dobra. Zasadźmy sobie tutaj. Co my możemy sobie tu zasadzić? Myślę, że this. Może trochę aloesu. O. Muszę pozbierać trochę nasion tego niebieskich jagód w sumie. No i w sumie się cieszę ze swojego domku. O, widzę tam jak biegają. No i zajebiście. No i wszystko się suszy. Ja sobie zjem jedną rzecz. Fajne jest to, że jak nawet masz zgniłe mięso, możesz je powiesić i ono uschnie. Grasz jakieś 4 godziny? 3 godziny 35 minut dokładnie. Zapiszę sobie. O mój Boże, ile ja już tutaj gram. 11 dni mam. O, ja muszę się spieszyć, bo przy 30 dniu będę miał przejebaną sytuację. A będę bardzo mocno miał przejebaną sytuację. Muszę szybko łazić po jaskiniach, ale to już się zobaczy. Timmy poczeka. Timmy poczeka.